Dzień dobry, miałem telefon z tego numeru.
No ja chciałem się właśnie dowiedzieć, bo bracie jesteś świadkiem Jehowy, a na tych stojakach tak stoicie dużo w każdym mieście. O co tu chodzi? Co się stanie teraz?
Z kim mam przyjemność rozmawiać?
No ja mam na imię Bogdan, ja wierzę w Jezusa. I czy ja mam szansę przeżyć ten Armagedon? Tam coś mówią o Armagedon.
Z kim mam przyjemność rozmawiać?
Brat Bogdan.
Jaki Bogdan? Który Bogdan?
Dany od Boga. Takie imię, znaczenie. Bogdan, dany od Boga. Ja wierzę w Boga. Ja wierzę w Boga.
Ale skąd ma pan mój telefon?
No z internetu przecież, bracie, ogłaszałeś się w internecie.
Z jakiego internetu? Z jakiego internetu? Gdzie z internetu?
Jodborg.
Wie pan, że są dane osobowe chronione?
A ty w świecie jesteś, RODO, tu w świecie jesteś, to ty zginiesz w Armagedonie.
Pytam się, czy wie pan, że są dane osobowe chronione?
Jehowa cię uśmierci, bo Jezus przyszedł. Ja nie jestem Panem, jestem jednym z 12 aniołów, objawienie 21:12.
Proszę pana, za chwilę będzie pan aniołem.
No idź, podaj mnie do sądu na policję i głoś Chrystusa Króla, baranka. Wyłączył się. Także świadkowie są w świecie, RODO, Jehowa w świecie, Pan Jehowa to ich Cezar jest, Pan Diabeł, bo Jezus jest królem Izraela. Tu nagramy, że mamy pieczątki od starszego, objawienie 19:4 i oni mają <clears throat> Pana Jehowy, Pan Jehowa, Pan to jest Cezar od podatków, Jana 19:15, nie mamy króla Izraela. Król, bałwochwalstwo, tu macie koronę, ma tam też gwiazdy Chrystus w koronie, Matka Boska i Unia ukradła, to jest objawienie 12:1, 12 gwiazd w koronie u Chrystusa, to jest 12 aniołów.
A tutaj bałwochwalstwo jest.
No i teraz jest czas oddzielenia, Łotr będzie w raju na plusie, a tu owce, co zginęły z domu Izraela i kozły, anioły, demony.
Szatanizm? Szatanizm?
I teraz świadek Jehowy, który RODO, no to w świecie, świat i Chrystus mówi, królestwo moje nie jest z tego świata.
Brat Bogdan na to pozwala. Jak pójdzie z karteczką na stos, spoko.
Świadkowie są ogólnoświatową religią fałszywych proroków.
Ale w nagrodę będziesz mógł sobie nazbierać sam kruczków.
Mateusz 5:17, jako owce są, ale wilkami wewnątrz, bo apostoł Paweł służył Chrystusowi, a oni stoją se na stojaczkach w 239 krajach. Mateusz 24:14, na świadectwo, że Jehowa ich uśmierci, bo Chrystus, no nie, no
We wszystkich krajach nie stoją, Bogdan. W Chinach jakby stali, to by się skończyło im źle to stanie.
ale Jehowa ich uśmierci, bo Jehowa to jest imię diabła wymyślone nowożytne, tak jak co ma wspólnego Chrystus z Beliarem, 2 Koryntian 6 od 14 do 18.
W krajach arabskich i Chinach stoją po prostu pierdol. Pała gaz i wąskie drzwi. I wiele lat.
Także Jehowa jest mordercą takim jak szatan, bo Ewie mówi, że nie umrze, Ewa umarła.
I są.
Czyli diabeł kłamie, oni też kłamią. Jana 8:44 i ojcem ich to jest diabeł, Jehowa diabeł, Pan Jehowa to jest ten diabeł, to jest jedno imię diabła. Bo Chrystus jest królem Izraela, wjechał na osiołku jako król Izraela. Ewangelia Jana, pierwszy rozdział, 47 do 49. Także Efezjan 5:14, niech się świadkowie Jehowy wybudzą, bo zginą w Armagedonie. Efezjan 4, 4, 5 jest jedna wiara, nie religia świadków Jehowy. Jeden król, nie Pan, jedna wiara. I Chrystus jest tym Ojcem prawdy, i aż dojdziemy 3, 4, 13, aż dojdziemy wszyscy do jedności względem wiary i dokładnego poznania Syna Bożego. Mateusz 17, 5, jego słuchajcie. Żydzi nie słuchali Jezusa, dlatego zginęli, nie mieli zbawienia, bo Łotr będzie zbawiony, a faryzeusze, Mateusz 12 rozdział, bluźnili przeciw duchowi prawdy. Aż staniemy się ludźmi dojrzałymi, aż osiągniemy dojrzałość właściwą Chrystusowi, nie Jehowie. Czyli Chrystus jest tym, dał nam synostwo jako Syn Boży, teraz jest naszym Ojcem, ale wy nie tak się nauczyliście o Chrystusie. Tu chodzi o Chrystusa, mamy poznać, a nie Jehowę. Jeżeli tylko naprawdę Go słyszeliście, kiedy byliście przez Niego uczeni, bo w Jezusie jest prawda. I ta prawda wyzwala, Jana 8:32, Chrystus wyzwala. I tak więc bądźcie naśladowcami Boga jako Jego kochane dzieci. I przejawiajcie na... Chodzi o, stańcie się moimi naśladowcami, jak jestem naśladowcą Chrystusa. 1 Koryntian 11 rozdział od 1 do 3. Apostoł Paweł nie znał Jehowy, tylko znał Chrystusa i w Srebrzance, Dzieje Apostolskie 9 rozdział, pokażemy, że on rozmawia nie z Jehową, tylko z Jezusem, a prześladował apostołów. I oni nas teraz prześladują, mordują kłamstwem i fałszywym oczernianym i światem, policja, RODO, SRODO. Także Jehowy nie wzywają, niewolnika nie wzywają, ciało kierownicze nie wzywają, bo nie ma. To jest wszystko fikcja, to jest Matrix, zakłamanie. No i tutaj mamy jeszcze, że Jezus wjechał na osiołku. To jest Jana chyba 10 czy 12, ale Ewangelia Jana, pierwszy rozdział, 47. A tutaj znaleźliśmy Mesjasza, czyli króla, 41. Pierwszym apostołem był, idźcie za barankiem, to był Andrzej, Piotrek, jako Syn Boży, jako król Izraela, tych dwóch. I baranek, to baranek Boży i Ewangelia, objawienie Jana. 7 rozdział 1 do 4, objawienie Jana 14 rozdział od 1 do 5, idźcie za barankiem, nie można kłamać. 47. Kiedy Jezus zobaczył Nataniela idąc w jego stronę, powiedział o nim: to naprawdę Izraelita, w którym nie ma fałszu. I Chrystus jako król Izraela nie może kłamać, mówi prawda, świadkowie przekłamali wszystko.
I Jehowa ich unicestwi, jak się nawrócą do Chrystusa Króla. Nataniel go spytał, skąd mnie znasz? Jezus odpowiedział, Jezus Jehowa, widziałem cię pod drzewem figowym, jeszcze za nim cię zawołał Filip. Wtedy Nataniel oświadczył, Rabbi, ty jesteś Synem Bożym. Oni nie chcieli, Kajfasz nie chciał go uznać za Syna Bożego i Królem Izraela. Nie Panem, tylko Królem. I teraz Król króluje, Pan panuje. Panowanie się kończy, a Król Chrystus przychodzi i w Jego miłości macie zbawienie. Błogosławimy wszystkich.